Troszkę na skrzydła. Teraz robisz tak.
Cały
Oparcie tutaj na tym. Biegniesz, daj no się.
Dobra, kurwa.
No. Zapierdalasz, ile możesz. Poczujesz bardzo mocny opór, że cię pociągnie do tyłu, nie przestajesz biec.
No.
Masz cały czas biec.
No.
Jak stanie skrzydło nad tobą, powiem ci kiedy, puścisz te taśmy, tak, po prostu zepchniesz je z rąk, ręce do góry i cały czas biegniesz, nie zatrzymujesz się. Kiedy zaczniesz lecieć, nie przestajesz biec. Nawet jak będziesz leciał, to w powietrzu robisz tak, ostatnie 3-4 kroki jeszcze w powietrzu lecą.
Czyli cały czas biegnie.
Ja ci będę mówił, wiesz, nie będzie na początku łatwo wystartować.
Puszczam to, jak już będzie ta...
Ja ci powiem kiedy. Nie pamiętaj, najważniejsza rzecz. Nie wolno ci przestać biec. Masz biec, choćby chuj na chuj stanął.
Dobra, dobra.
Choćby ci nie stanął, to masz biec. <laughs> Wolniej trochę.
I co, i tam prosto?
Tak, i biegniesz cały czas prosto. I teraz tak, jak oderwiesz się od ziemi, będziesz leciał, to później skręcasz w lewo tak. Jak w lewo pociągniesz, to noga ci będzie leciała w lewo.
To w lewo. No.
Jak w prawo, to w prawo.
To w prawo.
Pamiętaj, ciągniesz tylko jedną ręką.
Tylko jedną rękę.
Nie możesz zaciągniętej mieć i skręcać.
A ląduje dwa na raz.
I w momencie, jak już będziesz tyle nad ziemią, zaciągasz obydwie tak do nóg.
Dobra, dobra.
Tutaj. Skrzydło ci się zatrzyma wtedy w miejscu i zostawiasz nogę.
Dobra.
Robimy 3, 4. Biegnij, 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 biegnij.
Biegnij!
Puść ręce, puść, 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 biegnij, biegnij, biegnij.
Elegancko, kurwa.
W lewo, w lewo, w lewo. W lewo. Dobrze, leć, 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 leć. Dwie.
Kurwa, elegancko, jak na pierwszy raz to elegancko.
Akurat mi się udało. Dobry wiatr pod wiatr, ładnie.
Ty, elegancko było, chłopie. Ja to kurwa zanim poleciałem, to godzinę kurwa więcej, albo dwie nawet, kurwa.
Jest ciężko, bo ona ciężko idzie. To nie jest tak, że ty sobie leciutko weźmiesz.
Mówię ci, ja to kurwa 2 godziny się męczyłem, zanim poleciałem.